Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Tym razem zobaczycie, jak układamy kostkę brukową Napoli firmy Polbruk. Co ciekawe, podczas tej realizacji nie będziemy montować obrzeży. Jeśli jesteś ciekawy, jak to będzie wyglądało w praktyce, usiądź wygodnie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i lecimy z tematem. Jak zawsze zaczynamy od wyznaczenia poziomów oraz korytowania. Podbudowa będzie wykonana pod ruch pieszy oraz auta osobowe, więc wystarczy, że wykorytujemy na około dwadzieścia pięć centymetrów, tym bardziej, że w tym przypadku mamy teren piaskowy. Koryto równamy piaskiem, a następnie ubijamy zagęszczarką. Jeśli nie planujemy montować obrzeży, podbudowę z betonu robimy dziesięć centymetrów poza obrys kostki. Dzięki temu będziemy mogli zabetonować kostkę do naszej podbudowy, co stworzy opór w kształcie elki. Podbudowa jest wykonana z betonu klasy B dziesięć o warstwie dziesięć centymetrów. Po wyrównaniu całego placu warstwę betonu zagęszczamy. Na podbudowę dajemy trzy czterocentymetrową warstwę piasku, zagęszczamy go, a następnie ściągamy plant. Do wyrównania planty wykorzystujemy minikoparkę Bobcata E dziewiętnaście. Wielu z Was pyta, jak mamy zrobioną tą łatę. Czy nie wgniata rurek, czy możliwe jest ściąganie bez power tilta, czy też głowicy obrotowej. A więc nasza łata ma zrobiony delikatny luz na złączu Lenhofa M S zero jeden. Dzięki temu ma idealny styk na rurkach, pomimo tego, że nie zawsze stoimy równo minikoparką. Od razu uprzedzam, że ten sposób sprawdza się najlepiej z minikoparkami, ponieważ większy sprzęt może przesuwać rurki.
Plan wokół budynku ściągamy poziomicą. Możemy teraz przystąpić do układania kostki. Teraz to już sama przyjemność. A teraz najważniejsza część prac, wykonanie oporu dla naszej kostki. Aby krawędź trzymała się stabilnie mimo braku obrzeży, usuwamy piasek przy ostatniej linii kostki, aż do poziomu betonowej podbudowy. Następnie obetonowujemy krawędź mokrą zaprawą murarską do około połowy jej wysokości. W ten sposób kostka łączy się z podbudową, tworząc stabilną elkę, która zapobiega rozsuwaniu i utrzymuje linię krawędzi. Pozostało tylko trochę docinania, następnie fugowanie białym piaskiem płukanym, no i wyrównanie całości zagęszczarką z gumą ochronną. I to by było na tyle. Niech Wam się wszystko dobrze układa. Na razie, cześć! Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.